<laughs> Będę żigą. <laughs>
Nie wytrzymam.
Ale czkawka. O Jezu.
Przestań się śmiać, Chińczyku. Hindusie, kurwa.
Przyszło ci już? Chyba już mu przyszło. <laughs> Chyba jednak nie.
Jeszcze chwila. Jeszcze walczę.
<laughs>
Co? No co? No co? No co?
Zdrajca.
No co? Tak tutaj.
Zdrajca.
Szemrawy zdrajca.
O! Jest sposób zwiększyć damage Immolate o trzydzieści procent.
Asseku znalazł trzydziesty sposób na to, jak wbić Battle Passa tysiąc, kurwa.
Co? No, dobra, ty jesteś zdrajca, frajerze, bo nie chciałeś ze mną grać.
Szukaj, szukaj nowy sposób.
Żeby ci ta czkawka nigdy nie przeszła. Elo, pozdro.